I tego nawet najstarsi górale nie pamiętają.
Oj, strzał bardzo taki kąśliwy, nie tylko dużo na boisku, ale przede wszystkim jeżeli chodzi o organizację zespołu, gry.
O!
A teraz przyjęcie Bartek Dybała.
Ciszewski i Dybała. Ale no Kamil Łakomy jest ogromną wartością dodaną, ależ teraz poświęcenie Kopeć i gol!
Kopeć i 1-0.
Nie udało się nam znaleźć godnego następcy i bardzo w drużynie Enchy opłakujemy brak Łakowskiego, teraz ma drugą sytuację i niecelnie.
A teraz... Aj!
I teraz Dybała, widzimy go w polu. Znowu Szymon Kluza, znowu Marcin Kluza.
No.
Myszko!
Oj, Szymona, błąd techniczny przyjęcia. I teraz Nowak.
Ależ teraz Nowak. Uderzenie z dużego palca. Bardzo to...
Pokonać ówczesnego mistrza ligi.
Tak, no to była jedna z większych niespodzianek w Pucharze Ligi, ale teraz Kmita broni Dybała. No chyba Słomniczan.
Tak jest. Ale na posterunku dobrze dysponowany Bartek Dybała.
Chyba że teraz Nowak, Kmita, gol!
I 1-1. Odstaje. Teraz Kopeć, ale łatwo zabrali mu piłkę. I w ataku TKS.
Broni Dybała.
Bardzo kąśliwy i dynamiczny.
I też, ależ teraz Marcin Kluza oszukał Piotrka Ciszewskiego. Potężne uderzenie broni strzelec.
Małek przejął, ale nie mógł się utrzymać na nogach. Myszko pochopnie moim zdaniem było miejsce, że...
Myszko! Tak, to 2 minuty do końca spotkania, mamy 2-2 kontra Boanerges. Myszko do Łęckiego i gol!
I teraz Łęcki! 2! 2 do 1. Marcin Kluza, Łęcki, Kluza 3-1.
Kluza, Konrad Łęcki, Kluza, ależ bramka!
Ależ oni to zagrali. Cofnąć, grać z kontrataku. Oj, teraz obrona i 2!
Nowak!
Oskar Nowak!
I teraz jeszcze raz Nowak. Do Małka, Małek! Ach, o!
Aj! Znaczy tak, na kąśliwy strzał. Nowak, ale Dybała, ale przed siebie to klasyfikuje jako mały błąd.
Ale broni Dybała.
Wprost bramki strzeżonej przez Bartka Dybałę.
No zaraz możemy mieć remis. Nowak broni Dybała.
Zbyt długo moim zdaniem.
Boanerges, teraz Marcin Kluza.
Tak.
I sam na sam będzie Nowak!
I Nowak!
I broni Dybała!
Dybała. Jestem w stanie tutaj podjąć tej decyzji.
Znaczy ja też nie jestem do niej uprawniony, nie jest... Teraz Ciszewski gol!
I 3! Ależ mamy tutaj...
A przy piłce Konrad Łęcki, Marcin Kluza. Łęcki, Kluza i gol!
Ależ to zrobili, pan... No, nie było faulu, też mi się tak wydawało. Myszko, Kluza! I mamy wagi zespołu Boanerges.
Przewagi.
Łęcki obok bramki. K.
W odpowiedzi Boanerges, fantastyczne ależ dużo walki. Opanował to wszystko Nowak, ale złe wykończenie jednego z jego kolegów. No i może być ciężko o punkty, chociaż teraz 3 na 1! 3 na 1! Bartek Dybała! Obok bramki. No nie ma. Nowak! Jak to nie wpadło?